Teraz aż kusi, żeby sprzedać, ale to jest za duże ryzyko, może jednocześnie iść cały czas już do góry, wszystkie rzeczy są możliwe. No ale nic, czekamy. <clears throat> Tak jak mówię, jak mocno spadnie, to będę kupował, jeżeli mocno wybije do góry, będę sprzedawał. Z myślą złapania kilkunastu pipsów takiego w miarę pewnego ruchu. Tylko trzeba być na payrollsach szybkim i na payrollsach nie wchodzi się pełną pozycją. Ewentualnie zostawia sobie miejsce do brania, ale to już przy bardziej zaawansowanych technikach. Generalnie chodzi o to, żeby złapać pierwszy, najbardziej prawdopodobny ruch, bo kolejne to już później trzeba poczekać, aż rynek się uspokoi po falowaniu. Ok, za chwilę będą dane. O, już coś się tutaj zmienia, spread szeroki. No i zaraz publikacja. O, i w którą, w dół, w dół. Tak więc teraz szukamy jakiejś okazji do kupna. Tutaj, o, coś kupili. Coś, tu, dobra, to kupujemy. Ok. Wejście. Okay. Super. I teraz pilnujemy już, bo pozycja jest na pierwszym możliwym take proficie, czyli na oporach. Jeżeli będą wybijali do góry, to jeszcze się uda przytrzymać, ale tutaj widzę, że nie, schodzą, więc zamykamy. No i czekamy, co dalej. No, na razie wybiło to ładnie, zeszło mocno w dół, podciągnięcie do góry. Kurczę, no na razie jestem nastawiony na wzrosty dalej. Jesteśmy nisko na wysokich interwałach czasowych, więc spróbuję jeszcze raz kupić. Z ręką oczywiście na pulsie. O, tutaj australijski fajnie wybija, ale euro nie umie, zamykamy. Pamiętajcie, że tutaj trzeba tak naprawdę być bardzo szybkim. Pierwszy ruch, pierwszy impuls, co się udaje, to zamykamy.